A u dołu jeden High Templar, trochę Immortali, jeden Archon. Na razie straciliśmy dwie jednostki, możemy stracić jeszcze 8. Przyspieszamy i niech Zenek pokaże, co potrafi. Dajesz, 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 dajesz. On najwidoczniej nie chce dać, tak więc przyspieszamy jeszcze. Ok, zaczyna się pierwszy atak, trzeba się wycofać właśnie tak tymi Feniksami. Teraz podjeżdżamy, można je no, trochę pomikrować, można było podnosić. Feniksy powinny w tym momencie atakować Battle Cruisera. Właśnie to robią ładnie, pięknie. Na razie, że 0 straconych jednostek w rundzie numer 1. Runda numer 2. Kolosy z tyłu, z przodu Arkony. I Arkony mają zadanie przejąć po prostu atak, przejąć to wszystko, co się dzieje złego, być po prostu tarczami dla tych kolosów. Jak widzimy, że tarcze są coraz słabsze, należy się wycofać, żeby nie stracić jednostek, tak jak to właśnie zrobił Zenek. I numer 3 już trochę ciężej, trochę więcej trzeba pokombinować. Dużo czołgów, dużo maruderów. Jest jeden Arkon, który będzie szedł na przodzie. O, Forcefield podzielił tą armię. W sumie też tak Psionic Storm raz poszedł, ten drugi Psionic Storm. W tym momencie Immortale zdjęły to wszystko i ruszają Immortale, żeby rozwalić armię przeciwnika. Cały czas atakujemy i mikrujemy, żeby podejść jak najbliżej. Na razie 6 straconych jednostek, więc ładnie, pięknie i udało się. Protoss zdobył 3 złota w wyzwaniach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Podziękujmy wszyscy Zenkowi S, czyli Szymonowi, za Protossa. Nagrał inne rzeczy, więc ja się biorę za inne.